Siemanko widzowie, jestem Krzychu, słuchajcie, będzie oczywiście kolej, kolejny odcinek z Fortnite'a, a w tym odcinku będziemy sobie grać na broniach tylko z dronów, które są na miejscówkach, zaraz wam pokażę jakich. Yy, które są na miejscówkach na Korniszonach Kappa Kappa, na Akademii Supernowa, na Samotnej Szoguni albo Dalekiej Dolinie. To są tylko te cztery miejscówki, tam mogą być te drony. I one są zaznaczone takim żółtym, czy tam złotym, taką złotą nazwą jakby. Złotą, czy tam żółtą tam. Zależy kto tam, jak komu się podoba. Dobra. Co, co będę przeciągał, lecimy do gry. Dobra, widzowie, no to sobie lecimy już busem. No i teraz mamy daleko dolinę oznaczoną tą złotą, czy tam żółtą nazwą, już nie będę, wiecie. Każdy sobie może twierdzić inaczej, nie? Więc to tam jak chce sobie nazywa to. <clears throat> Ale ja to mówię, to złota nazwa. Dla mnie to jest bardziej złote niż żółte, ale słyszałem, że ludzie też mówią, że to jest żółte. I twierdzą, że to jest bardziej żółte. Więc to zostawiam do waszej opinii. Nie będę się z nikim, z nikim kłócił w komentarzach. Kto jak, kto jak uważa, tak uważa. Kurde, nie będę mieć perfect landing, nie? A przypominam, że no najpierw sobie musimy wziąć jakąś broń, jakąkolwiek, żeby ten... żeby tego drona zdjąć, bo bez broni go nie zdejmiemy, nie? Więc i tak musimy sobie coś wziąć. Na początek. Tylko wypadnie jakaś broń z tego zrzutu, zrzutu, z, z drona, to od razu musimy e, tą broń wywalić. <clears throat> Dobra, dawajcie mi jakieś drony. Drony, drony, drony. Nie. Jak to mi się udało? Ja już byłem kompletnie ugotowany. Dobra, dawaj wszystko, dawaj wszystko mi. Widzowie, jaki mamy lód już. Nie no, ja odjazdowy ten lód jest już. No, <laughs> gość. Gość na, mamy gościa na serwerze, się nazywa Wujek Heniek. Nie no, pozdrawiam chłopak. Jak to oglądasz, to pozdro dla ciebie, bratku. Wujek Heniek. O, mega. Tekstury. E, tu nic fajnego nie ma. Tak szczerze. Pompa jakaś lipna.
Dobra. Ale z tego bigów leci. Co jest? Ile z tego wypada bigów? Jakbym bardzo chciał, to cały ekwipunek bigów był. O Boże, nie trafiłem nic. Nie no, mega. Chcę, widzowie, te wszystkie drony zdjąć, żeby mieć po prostu z czego wybierać, tak? O, kroczki, jak fajnie. Bratku, ty w ogóle boksa nie kręcisz. O, no to mega, samochód sobie jedzie. Po, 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 nie podoba mi się, znaczy mi się podoba, znaczy nie wiem, co mi się podoba. A, to się rozwala, no to mega. Co jest? Widzowie, czekajcie. Taktyczny zrzut ekranu robimy. Taktyczny zrzut ekranu, jak coś robię. Jakby kto pytał. E, taka fajny tutaj jest spocik, widzę. Jak coś, to skrzynkę otwieram tylko po ammo, jak coś, nie? Bo mi nic innego nie potrzebne z tego. O, no to mega bym zrobił. Epic chest. Poczekajcie, otworzymy sobie go. O bracie. O bracie, mogłem go nie otwierać, bo teraz będzie tak szkoda tego. Tak mi teraz będzie szkoda tej pom... Nie, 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 nie. No będzie mi kurde tej teraz pompy szkoda, no. Na przykład ty, bratku. To ci bardzo interesujący widzę. O kurde, ja nic nie trafiam. Jak go nie pokonam, to będzie taka jazda. No jednak coś trafiłem, ale to było bardzo risky. Nie no, jak tego można było nie trafiać? To ja nie wiem. Czekajcie, widzę, musimy sobie polecieć na jakąś stację najbliższą. Kurde. Gdzie my jesteśmy? Musimy tam sobie pojechać sobie na stację szybciutko. Dobra, uleczmy się. Uleczmy się na spokojnie. O, dało fizika. No to mega.
Zaraz sobie podmienię tego fiza, tylko go całego wyfizuję, bo tu już nie wracam. Żeby ktoś miał ból dupy, zostawiam pięć w fizie. A widzę, że ty, bracie, nic nie trafiasz. A, ty się chcesz steamować! Okej, steamujmy się. Tylko jak mnie, chłopie, zarąbiesz, to cię wyrąbię w kosmos. Ty, widzowie, kolegę mamy. Kolegę mamy, widzu. Tylko jak mnie bić zacznie, to od razu dostaję lepę. Tylko, chłopie, nie możemy fragować razem, nie? Nie możemy razem fragować, bo się to, bo się to źle skończy. I, da, i dla mnie, chłopie, i dla ciebie, nie? Ha! A! Co to było? To było... A nie, to, się, to nie, to nie ta emotka. Nie no, widzę, mamy koleżkę. Mamy koleżkę. Czekajcie, lecimy na third party, przejmujemy teren. O kurde, nic nie trafiam. No to mega. No pompy jeszcze nie mamy dobrej, ale no. Musimy to jakoś przeżyć. No niestety. Nowa furka. O, ziomeczek! O nie, to nie ziomeczek jednak. No i ma mojego sentinela. Czekajcie, bo tam w bunkrze jest jakiś typek. Bratek już tam search pointa buduje. No to ja sobie pojadę może. Tak dla... No będę fajny, sobie pojadę. Trzeba być dobrym graczem w Fortnite. Nie wolno bić tych, którzy są dobrzy dla, dla for you. Ej, bo ty, tu for you.
Ja stąd może sobie troszeczkę pojadę. Bo Eminem to widzę, że taki trochę agresywny jest. Okej. Widzowie, ale medaliony to ja mogę brać? A nie, bo to miały być tylko bronie jakby, nie? No Eminem mnie rozbombił! Uuu, nie chce mi się, nie chce mi się. O Boże, nie chce mi się. Dobra widzowie, a zobaczymy jeszcze. Nie, w sumie top pięć. To już raczej. A zobaczymy, czy będzie nasz Halo skinek jeszcze. Nie, mojego... Chłop rozbombił mojego Halo skinkę. Liczyłem na mojego Halo skinkę, na mojego bratka. Ja liczyłem. No nie, chłopie, jesteś ode mnie... Jesteś ugotowany, nie? No nie. O, no, no, takich graczy to się nie szanuje. Ale dobra widzowie, to by, to by na dzisiaj było wszystko. No i tak podsumowując, dropy są opłacalne na początku gry, ale później to warto sobie otwierać skrzynki, a nie grać na samych tych dronach. No i co? Dajcie łapkę w górę, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!